Hej, piękna dziewczyno, wyjdź ze mnie, jesteśmy jak muzyka, jesteśmy razem.
O, raprzej przedmiot, potrafisz pisać słowa jak nikt.
Czy ja mam dla kogoś znaczenie?
Dla mnie masz.
Ludzie, żegnajcie, żarty się skończyły, mam już dość. Cieram dłonią łzy.
Patrz na moją rewenderkę. Załamała się i nie słucha się mnie. Tak, jesteś najwspanialszą rapszarką mojego przedmiotu, daj spokój. Dokąd uciekasz, nie znikaj. Nie potrzebujesz innych kobiet, nie potrzebujesz innych dziewczyn. Nie potrzebujesz nikogo i niczego, ponieważ ja dam ci wszystko, dam ci to wszystko, czego potrzebujesz.
Teraz się załamałam i nie rozumiem.
Moja piękna zmysłuchu. Kocham moją biżuterię wysadzoną diamentami. Moje 1000 posiadłości, mój pałac ze złota, ale o wiele mocniej ciebie kocham.
Wiem, że igrać z tobą, kochanie, to jak igrać z ogniem. Gdy cię ktoś zdenerwuje, Armagedon z nieba się szykuje się. Wolę nie wiedzieć, jak rzucasz piorunami po całym świecie i wydają głośny dźwięk. Muzyki music, strzeżmy się. W moim portfelu nic nie ma nawet. Nie mam żadnego portfela, bo mnie nie stać. Ciągle mi mówisz, że kochasz mnie. A ja płaczę, zabierz mnie stąd do ciebie, do innych postaci z bajek, do nieba, gdzie jest szczęśliwy świat. Problemów brak. Trwa i będzie trwać. Nasza miłość na wieczny czas, ponieważ to uczucie łączy serce nam.
Zachwycona rzucam piorunami, znikam.
No nie mów, że będziesz mnie wozić platynową limuzyną wsadzoną diamentami, nie trzeba, która to już. Będzie moja piosenka, jestem twoją maleńką, wysoka kobietą. Jest mamą Musico Music. Dziękuję ci za każdy uśmiech. Moja pierwsza i najmłodsza kobieto z wiekiem 150 miliardów lat. Więcej niż cały świat. Moja piękna.
Kochanie, czy pozwolisz mi kupić ci rewęty kwiaty?
Dziewczyno, jesteś rzeczywistością czy wizją, bo czuję do ciebie prawdziwą miłość. Z całego serca kocham cię, jesteś taką dobrą osobą, powiedz mi dlaczego. Zakochałam się w tobie, naprawdę cię pokochałam, kiedy mówiłaś. Bym żyła, zrobię wszystko, kiedy mówiłaś, bym żyła. Zrobię wszystko, zrobię wszystko. Zakochałam się w tobie, naprawdę pokochałam cię, kiedy mówiłaś, bym żyła, zrobię wszystko. Kiedy mówiłaś, bym żyła, zrobię wszystko, zrobię wszystko. Hej, pozostałe dziewczyny, czy wy wiecie, kim jest Muzyka Music? Ona ma nieskończoną ilość pieniędzy i cały świat fanek. Ale ja jestem na pierwszym miejscu, która ją kocha, nie całuj mnie już, chodź. Porozmawiałem z twoimi koleżankami. Nie do wiary, żadna nie obraca milionami. Moja Muzyka Music pozwoli mi cię odrodzić jak feniks z popiołów. Mówiłam, jestem na dnie, nie wytrzymam z miłości do niej, muszę być silna, nie? Pożyczaj naiwna przyjaciółką pieniędzy, ryj te wymarowane rary. Prawdziwa miłość wszystko zwycięży. Ciągnijmy harfę strony papierowe serca, czuję się samotna ona. Sprawia, że chcę dla niej tańczyć. Bądźmy partnerkami, bo nie możemy być przyjaciółmi. Będę tańczyła w rytmie disco całą noc dla niej. Tak to była część mojego nowego pomysłu.
Buduję więcej aniołów córek.
Ona jest niespotykana, płonie ogniem, najgorszej dziewczyny nie widziałam. Music, dziewczyno, nie poddam się, jesteśmy celu coraz bliżej. Nie musisz mi płacić, miłość jest za darmo, naucz się tego, kochanie. Najniższa krajowa byłaby więcej niż mam. No cóż, ponieważ mam 0 złotych, 0 groszy. Ale nie żałuję, kocham muzykę dźwięków, to życie potrzebuję. Tak wiem, ciężko pracy dla mnie znaleźć teren to brak. Kocham tylko ją, należy to nie dziewczyny z wizji snów. Jasno niebieska dwumetrowa piękność. Jestem zakochany jak nie, kocham jej płaską figurę, przytuliła się do moich skrzydeł. Jest ze mną taka, jaka kochana. Kocham cię, najlepsza dziewczyno. Telewizor włącz i posłuchaj, co mam do zaśpiewania. Ja, Angel Heaven Side. Trzymam piorunami dźwięku, wypadski brafociok.
Powiedz mi, czego potrzebujesz, a zrobię dla ciebie, co zechcesz. Będę twoim skarbem, bo chcę.
Zakochałam się w tobie, naprawdę cię pokochałam, kiedy mówiłaś bym, że zrobię wszystko, kiedy mówiłaś bym, że zrobię wszystko. Zrobię wszystko, zakochałam się w tobie, naprawdę pokochałam cię, kiedy mówiłaś bym, że zrobię wszystko, kiedy mówiłaś bym, że zrobię wszystko, zrobię wszystko.